Dawid, chodź, trzeba changeloga nagrać.
Dobra, już idę! Witajcie CubeHardowicze! Start najnowszej edycji odbędzie się dwudziestego dziewiątego września o godzinie dziewiętnastej na wersji jeden dwadzieścia. Jest to trzeci odcinek z serii changelogów, które pojawiają się teraz codziennie do dnia startu edycji. Generalnie widziałem, że wiele osób pisało o tym, że wersja jeden dwadzieścia jest mniej stabilna od jeden szesnaście.
Otóż nie.
No, nie zgodzę się z tym. Szykując serwer, przetestowaliśmy stabilność i powiem wam, że nawet jest stabilniej. Nie ma takich spadków w F P S jak na jeden szesnaście, ale niektórzy mogą mieć troszkę mniej F P S-ów, co pokazał Melonek w swoim odcinku. Moi drodzy, pora na kolejną ważną zmianę. Pierwszy raz w historii istnienia CubeHarda postanowiliśmy zrobić amnestię banów. Zrobiliśmy to z racji na chęć rozpoczęcia na wersji jeden dwadzieścia wszystkiego od nowa. Dlatego teraz ty, CubeHardowiczu, jeżeli dalej odpokutowujesz swoją karę na serwerze, to dostaniesz drugą szansę. Dodatkowo powyjaśnialiśmy wszystkie sprawy z graczami z blacklisty i im także postanowiliśmy dać drugą szansę. Również usunęliśmy wyciszenia i bany na Discordzie. Zgodnie z waszymi wielokrotnymi prośbami usuwamy unbany oraz unmuty. Wymiar sprawiedliwości w postaci kar za przewinienia został znacząco uproszczony, dzięki czemu kary będą łagodniejsze, lecz nie zachęcamy do łamania zasad. Dodaliśmy także taryfikator kar, który uwzględnia sankcje, jak i konkretne przewinienia. Jest on dostępny na stronie. Teraz powinniście widzieć mniej więcej, jak się prezentuje. Dodaliśmy także informacje o rozgrywce serwerowej na stronie, co też powinniście teraz widzieć. Cieszymy się bardzo, że zostawiacie taki pozytywny odzew pod changelogami i na naszym Discordzie. Mam nadzieję, że już dwudziestego dziewiątego września usiądziemy razem i pogramy na pierwszej edycji CubeHarda na wersji jeden dwadzieścia. W razie jakichkolwiek wątpliwości czy pytań na temat odcinka zadawajcie je w komentarzach pod changelogami. Chętnie na nie poodpowiadamy. To były kolejne informacje. Więcej dowiecie się w następnych odcinkach na temat zmian na wersji jeden dwadzieścia. Nie jest to koniec changeloga. Robimy daily. Codziennie do startu edycji będzie dodawany nowy changelog. Ja jestem Dawid dwanaście, a to był trzeci changelog.